Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 34. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy, w którym Jagiellonia w najbliższą sobotę podejmie Wartę Poznań. Naszymi gośćmi są trener żółto-czerwonych Adrian Siemieniec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także kapitan naszego zespołu Taras Romańczuk. Cześć, Taras. Witam. Kilka słów od nas. Sponsorem tego meczu została agencja marketingowa Romicor. My też Państwa zapraszamy bardzo serdecznie do przyjścia, do przybycia na stadion wcześniej. Bramy stadionu otwieramy już o godzinie 15:30. Zaplanowanych jest wiele atrakcji, m.in. występ Zenona Martyniuka, który rozpocznie się już na półtorej godziny przed meczem, a także wiele, wiele, wiele innych, także naprawdę warto być tego dnia z nami dużo wcześniej niż zazwyczaj.
Dla mnie dzisiaj najważniejsze jest nasza drużyna, dzisiaj jest najważniejsza, nasze podejście, nasza mentalność i dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której wszystko zależy od nas i to jest, uważam, najlepsza sytuacja w życiu, bo ta gorsza jest wtedy, kiedy no, twój los nie zależy od ciebie, a musisz liczyć na kogoś pomoc. Dzisiaj wszystko zależy od nas, wszystko mamy w swoich rękach i na tym się skupiamy.
Bez żadnej przesadnej buty, przesadnej pewności siebie. Trzeba jasno stwierdzić, Jagiellonia gra o mistrza, Warta gra o utrzymanie w Ekstraklasie. No siłą rzeczy teoretycznie wasza przewaga powinna być tak duża, że powinniście sobie, no nie chcę powiedzieć bardzo łatwo, ale jednak to nie powinno być dużym wyzwaniem pokonanie Warty w tym meczu. To jest to oczywiście moja opinia.
No oczywiście, ale no ja z tą opinią, no to powiedzieć, taka deklaracja ani taka opinia nie padnie z moich ust przed meczem, bo to boisko decyduje i my możemy wszystko dookoła brać pod uwagę, otoczkę tego meczu, gramy u siebie, my lider, Warta Poznań gra o utrzymanie i tak dalej, i tak dalej, ale finalnie wchodzimy na boisko i jest 11 na 11 i boisko decyduje o tym, kto wygrywa, więc no my musimy przede wszystkim skupić się dzisiaj na tym, żeby dobrze realizować swoje zadania, żeby dobrze kontrolować emocje, żeby wyjść z odpowiednim nastawieniem, dobrą mentalnością i wygrać spotkanie. I to jest dzisiaj to, na co mamy wpływ i my to musimy sami zrobić. Nikt tego za nas nie wygra. Oczywiście pewne rzeczy nam mogą pomóc, pomogą nam trybuny, będą nas wspierać, będą z nami, czujemy duże wsparcie, ale no nikt za nas nie wygra spotkania. My musimy wyjść i wygrać spotkanie i to jest dla nas dzisiaj najważniejsze. Dziękuję.
Robert Fiłończuk, PAP. Panie trenerze, kto dzwonił w tym tygodniu do kogo? Pan do trenera Szulczka, czy trener Szulczek do pana? Mówił pan nam zawsze, że dzwonicie, jesteście przyjaciółmi. To jak w tym tygodniu?
W tym tygodniu dzwoniliśmy do siebie. Rozmawialiśmy jeszcze na krótko przed meczem Z Legią, ale po meczu z Legią nie trzeba było nic mówić, ani jeden, jakby to powiedzieć, żaden z nas nie wykonał kroku w swoją stronę. Sobie każdy z nas dzisiaj zdaje sprawę, oboje sobie zdajemy sprawę, że i dla nas, i dla Warty to jest bardzo istotne spotkanie i co oczywiście nie oznacza, że przestaliśmy się lubić, tak? Czy lubić, czy przyjaźnić. Tak, tak. Nie. Mówię o ostatnim meczu Warty, tak? Z Legią. Po prostu wiedzieliśmy, co ten wynik oznacza, tak? Dla nas już wiedzieliśmy wcześniej, co ten mecz będzie oznaczał, ale nie wiedzieliśmy, co ten mecz będzie oznaczał dla Warty. No i wiadomo, że dzisiaj oboje jesteśmy bardzo skoncentrowani na swoich zespołach, na przygotowaniu do tego meczu i na tym, żeby wyjść zwycięsko z tej konfrontacji. Dawid myśli o swojej drużynie, o swoim zwycięstwie, ja myślę o naszej drużynie i naszym zwycięstwie. To jest całkowicie normalne, bo to, co mówię dzisiaj, trzeba przede wszystkim pamiętać, że jesteśmy profesjonalistami i w sporcie profesjonalnym no, trzeba pewne rzeczy zostawić na boku i po prostu skupić się na zwycięstwie.
Od pewnego czasu pan nam tutaj też na konferencjach prasowych mówi, jak ważny jest ten mental, tak? W takim momencie. No my chyba wszyscy czujemy już tę presję na mieście, że tak powiem, tak? No klub też to nakręca, kibice, miasto, telebimy, feta, już którędy trasa i tak dalej, i tak dalej. No a to takie dzielenie jeszcze skóry na niedźwiedziu. Ale presja na zawodników na pewno jest duża, no oni nie są odcięci przecież od tego, co się dzieje, od mediów społecznościowych. Czy pan w tym tygodniu jakoś dodatkowo zdejmuje z nich presję, czy widzi taką potrzebę i jak pan to robi? No na przykład właśnie, nie wiem, powiedział pan, słuchajcie, no nie mogę wam zabronić, ale jesteście dorośli, nie przeglądajcie Facebooka, tak?
No, <laughs> nie mogę zdradzić całej kuchni tutaj i metod, i zabiegów, bo może kiedyś, no, może kiedyś to się spisze, może będzie okazja coś wydać, tak? No dzisiaj to jeszcze nie ten czas, bo mecz mamy przed sobą i na tym się skupiamy. No oczywiście jedno, co mogę powiedzieć, to kluczowe jest skupić się na spotkaniu dzisiaj. To, że jest wiele bodźców na zewnątrz, to wszyscy sobie zdajemy sprawę, no, bo trudno jest tego nie zauważyć. Ale to, co powiedziałem, no boisko zdecyduje dzisiaj, tak? No i sztuką dzisiaj jest tak się nastawić, żeby skupić się na tym, na co mamy wpływ, a mamy dzisiaj wpływ na wszystko, co się będzie działo na boisku i tam na te elementy ta nasza koncentracja idzie pełna.
To ostatnie moje pytanie, czy to jak się ułożył mecz w Gliwicach, jaki on miał scenariusz, to nie jest to tak, czy na dzisiaj, czy pan tak na to nie patrzy, że nic lepszego może nie mogło wam się trafić, tak? Czyli taki scenariusz, który pokazał, że drużyna walczy do końca, jest bardzo silna mentalnie, psychicznie, wyrywa ten wynik, który być może no, Jak kto słyszał transmisję Jurka, to wie, co to był za moment. I czy może właśnie nic lepszego nie mogło być dla drużyny, czyli ona już czuje, już wie, widzi, jak to zrobić. I pan w zasadzie no, doczekać w zdrowiu, tak, do soboty, wystawić skład i zagrać ten mecz.
Ciekawe, że do tej pory nie padło ani razu Mistrzostwo Polski. Ten moment, o to gramy, o co gramy, ale nie padło ani razu Mistrzostwo Polski.
A to gramy o mistrzostwo.
No zwycięstwo w każdym kolejnym meczu, no powtarzam to i tak sobie, a to ja kiedyś o tym powiem. Znaczy tak, ja powiem panu tak, że no na pewno lepsze, co by się mogło nam wydarzyć, to zwycięstwo w Gliwicach, tak? Ale <laughs> oczywiście jeżeli patrzymy na szklankę w tym momencie do połowy pełną, a nie pustą, czyli szukamy no, pozytywów z tego meczu, a też trzeba je wyciągnąć, bo to, co powiedziałem na konferencji pomeczowej, to był bardzo trudny mecz, bo Piast jest w bardzo dobrym momencie, było to czuć, ich pewność siebie, ale też jakość na boisku i to było trudne spotkanie. I scenariusz tego spotkania, że tracimy taką bramkę, no niewiarygodną bramkę po tym pięknym strzale i potrafimy w takim meczu, z takim zespołem, w takim momencie wrócić do spotkania, wyrównać i zdobyć bardzo ważny punkt. To też nie jest tajemnicą. To jest ogromny szacunek do tych zawodników ja mam i pełen podziw dla nich, że te momenty dźwigają, że sobie z nimi radzą i mimo czasami tych scenariuszy różnych i tych przeciwności losu nie poddają się, walczą do końca i wierzą. To jest dla mnie bardzo inspirujące i też niesamowite dzisiaj prowadzić ich jako trener i móc to być częścią tego wszystkiego, to wspaniała rzecz.
Dzień dobry, Wojciech Konończuk, Kurier Poranny. Jako że sytuację kadrową już sobie wyjaśniliśmy przed konferencją, to spytam, czy w czasie meczu na ławce będzie człowiek od zadań specjalnych, który będzie miał za zadanie nasłuchiwać tego, co będzie się działo w Częstochowie?
<laughs> Nie zastanawiałem się nad tym, aczkolwiek myślę, że tam będzie tak dużo ludzi i tak dużo ludzi będzie zaangażowanych w to wszystko, co się dzieje w tej multilidze, że no nawet jakbym chciał skontrolować albo wyznaczyć kogoś do dostarczania informacji, to te informacje i tak do mnie trafią i to niezależnie, czy ja będę je chciał usłyszeć, czy nie będę chciał usłyszeć, bo prawdopodobnie może być tak, że chłopcy od podawania piłek nawet będą śledzić na żywo relacje. Ja wiem, że to, co teraz powiem, jest banał, ale faktycznie tak jest. No my mamy swój mecz i to jest dla nas dzisiaj kluczowa sprawa. To, co powiedziałem, my nie musimy się dzisiaj oglądać na nikogo, śledzić wyników na innych stadionach, wszystko zależy od nas i my na tym się musimy skupić. I ja wiem, że to jest taki slogan, taki frazes, który się w takich sytuacjach powtarza, ale tak faktycznie jest. Tak faktycznie jest i dzisiaj ten mecz dla nas jest nasz najważniejszy i tylko on się liczy.
Trenerzy, w mediach przetoczyła się dyskusja, kto jest w lepszej sytuacji, w lepszej jest Jagiellonia, ale z kim jest lepiej grać, czy z broniącą się, mającą o co walczyć Wartą, czy też jechać do, no w sumie grającego małą stawkę Rakowa. Jak trener to skomentuje?
To jest kolejna taka rzecz, na którą nie mam wpływu i się tym nie zajmuję. No dzisiaj to nie...
Powiem tak, czy woli trener grać z Wartą, czy lepiej było jechać do Częstochowy?
A w takim momencie to nie jest koncert życzeń. No. Gramy z Wartą u siebie, Śląsk gra w Częstochowie z Rakowem i tu nie ma... To już było tyle dyskusji na podstawie terminarzy, na podstawie tego, z kim grać, jak grać, kiedy grać, że teraz każdy ma tu fajny, łatwy terminarz, to się potem okazało, że to nie jest łatwy terminarz. Cracovia miała mieć trudny terminarz, nagle się okazało, że porobiła punkty z zespołami, z którymi miała nie porobić, tak? Inne zespoły miały mieć łatwy terminarz, tam gubiły punkty. Dla mnie, co jest kluczowe tutaj z perspektywy atmosfery, z perspektywy mentalności w tym spotkaniu, to, że gramy u siebie. A sytuacje dookoła, na które my nie mamy wpływu, czyli terminarz innych zespołów i to, jakiego przeciwnika na koniec nam przydzielił los, to są rzeczy, którymi my nie zarządzamy, więc tu ja po prostu na tym się nie skupiam, tylko na tym, żeby przygotować zespół do meczu jak najlepiej, żeby ten mecz po prostu wygrać.
Wiadomo, że emocje w nas wszystkich rosną, to tak spytam dla rozładowania trochę atmosfery, czy o 16 drzwi do szatni będą trochę uchylone, żeby muzykę słuchać Zenka Martyniuka, czy nie?
Nie, myślę, że pośpiewamy z nim, tak? Przed, no. Przyjedziemy o 15 na stadion specjalnie i będziemy śpiewać wszyscy. Nie, nie. Myślę, że będzie już o tej godzinie na stadionie tak głośno, że nie trzeba będzie nic uchylać. Więc no na pewno duże wyzwanie tutaj dla nas wszystkich, ale też dla piłkarzy, żeby skupić się na spotkaniu, bo cała ta otoczka to jest wielkie święto i na pewno no, duże wydarzenie dla całego miasta, też od strony medialnej, od strony kibicowskiej, no wiele, wiele aspektów tu mógł wymienić. No ale no to co powiedziałem, boisko, mecz i tych 11 ludzi, którzy wyjściowo wyjdą na boisko, plus cała ławka rezerwowych skupiona na tym, żeby doprowadzić drużynę, poprowadzić drużynę do zwycięstwa. To na pewno wymaga od nas dużej koncentracji, dużej kontroli emocji, ale ja powiedziałem, ja bardzo wierzę w ten zespół i wierzę, że to zrobimy. Dziękuję bardzo.
Korzystając, że jestem przy mikrofonie, teraz nie będę podbijał bębenka i stwierdzić, że to najważniejszy mecz w historii Jagiellonii, pewnie <laughs> najważniejszy mecz też dla ciebie, ale spytam, bo czy dla ciebie też dodatkową motywacją jest to, że ten mecz może przesądzić o powołaniu na Mistrzostwa Europy dla ciebie?
Nie wiem, nie rozważam ten mecz pod tym kątem. Normalnie pracujemy jak co tydzień na treningach.
Mamy taki sam plan na każdy mecz. No i fajnie, że gramy u siebie ostatni mecz, no bo jednak na przestrzeni całego sezonu dążyliśmy do tego, żeby ten stadion wypełnić pod brzegi. No i mi się wydaje, że naszą grą do tego dążyliśmy i to zrobiliśmy. Także na ostatni mecz będzie ten stadion pełen i kibice nam pomogą w tym meczu.
Teraz dwukrotnie już w tym sezonie Wartę pokonaliście i w lidze u nich, i u nas w Pucharze Polski. Powiedz mi, jak ty ten zespół odbierasz, gdzie widzisz jego mocne strony, a gdzie mankamenty?
Mocna strona, mi się wydaje, że zorganizowany zespół, że też duża ilość zawodników od dłuższego czasu grają między sobą, rozumieją się. Też mam kilka kolegów w tym zespole, a przede wszystkim mocna strona to jest faza bronienia dla tego zespołu, tak uważam. Ale też mają zawodników z przodu i czy Zrelak, czy Szmyt, czy Tomasz Prikryl, którzy potrafią strzelić bramkę, także my się skupimy przede wszystkim na swoich zadaniach, to co od nas wymaga trener i co powinniśmy zrobić na boisku.
Dzięki, powodzenia.
Dzień dobry, Michał Zaborowski, TVP Białystok. Jeszcze zapytam o to wsparcie kibiców, o tą otoczkę, którą w mieście już widać od dłuższego czasu. Czy czujecie od pewnego czasu to duże wsparcie kibiców, wagę tego meczu? Czy może ona jest jakaś w pewien sposób przytłaczająca, czy wręcz przeciwnie, ona dodaje wam skrzydeł? Jak wy się czujecie teraz na kilka dni przed meczem?
Nie, no pozytywnie odbieram tą całą atmosferę, no bo dla takich chwil właśnie gra się piłkę, no. Jedyne zastanawiam tylko, jak wychodzę z dzieckiem na spacer, no to idą ludzie na ulicy i pytają, czy nie mam biletu jeszcze z Wartą, na mecz z Wartą, także no. No niestety każdy chce się pojawić tam na stadionie. Mi się wydaje, że fajna atmosfera. No. Widać, że miasto żyje tym meczem i już czeka tą sobotę, myślę, że bardziej niż jakieś święto, czy państwowe, czy religijne. Także my w sumie też czekamy na sobotę, żeby wyjść i pokazać nasze umiejętności na boisku.
Dzień dobry, Robert Bańkowski, RMF Max. To ja dopytam trochę tych meczów ważnych, takich bardzo ważnych w Jagiellonii rozegrałeś. Chciałem dopytać, czy to być może takie lekkie poddenerwowanie wewnętrzne, waga tego spotkania, atmosfera, emocje, może jakaś presja, to gdzie ty byś to, w którym miejscu byś to ustawił? To znaczy to jest, jak wspomnieniami wracasz mecz, być może ten z Podbeskidziem, kiedy Jagiellonia walczyła o utrzymanie, czy to jest mecz o wicemistrzostwo z Lechem Poznań, czy to jest mecz o wicemistrzostwo z Wisłą Płock? Jaka jest waga spotkania? Znaczy ja wiem, że jaka jest waga spotkania, bo wagą jest mistrzostwo, prawda?
To my mogimy powiedzieć po meczu dopiero, jak się czułem na boisku.
Ale pod względem presji?
No, i przede wszystkim, jeżeli trener mnie wystawi na ten mecz, także no nie wiem.
Trener się uśmiecha. To.
No zobaczymy. No, wiemy, że to jest ważny mecz, ale No, jak powiem, że po tylu meczach, co zagrałem, że mam presję się przed jakimś meczem, no nie jest tak, bo dla mnie to jest normalne i no, ja zawsze powtarzałem, że dla takich chwil zaczynałem grać w piłkę i chodziłem, jeździłem autobusem tam po szkole od razu na treningi, żeby tylko zdążyć, punktualnie być na czas, ale właśnie dla takich chwil to się wszystko robi i człowiek poświęca tyle czasu w swoim życiu, żeby znaleźć się w takim momencie.
Dziękuję. Ładne słowa na koniec.
No to żeby jeszcze nie na koniec teraz, no ale właśnie a ty czujesz taką potrzebę, pytałem o to też trenera, żeby tym kolegom, którzy no nie mają takiego doświadczenia i tylu meczów ważnych za sobą jak ty, żeby im tam parę słów powiedzieć, żeby nie przegrzali się, że tak powiem, w tej szatni. Czy atmosfera jest z twojego punktu widzenia, jesteście tak przez ten sezon przygotowani też mentalnie, że no i rzeczywiście jest tak, jak trener mówi i ty mówisz, czekamy na kolejny mecz, no wiadomo, wokół nas się mnóstwo dzieje, ale widzisz potrzebę reagowania jako kapitan, słuchajcie, ogarnijcie się, wychodzimy na boisko, gramy jak zawsze, tak? To Warta Poznań 15 w tabeli, a nie Bayern Monachium.
Wiecie, jak w Ekstraklasie, to nie ma słabych zespołów, to z każdym ciężko się gra, także wątpię, że trzeba kogoś więcej motywować.
No nie ma, no.
Pewnie jeżeli ktoś ma jakieś potrzeby, to sam raczej podejdzie i zapyta i myślę, że to nie ma żadnego problemu. My jesteśmy otwarci, czy to pod kątem całego sezonu, jeżeli my coś potrzebujemy jako zawodnicy, to idziemy do trenera. Wiemy, że tam drzwi zawsze otwarte i trener nas zawsze wysłucha. Tak samo jesteśmy w drugą stronę. Jeżeli sztab coś potrzebuje i chcemy pogadać, czy ktoś z chłopaków w zespole podchodzi do starszych, mamy radę zespołu, także jesteśmy cały czas otwarci i to nie tylko chodzi o właśnie ten moment, bo rzeczywiście, że tutaj jest presja, teraz ostatni mecz, ale tylko nawet i pierwsze kolejki, że jesteśmy otwarci, takie sami ludźmi jesteśmy i pomagamy nawzajem jeden drugiemu.
To pewnie ja zadam pytanie ostatnie już na tej konferencji albo jedno.
No dziwnie, że wy bez pytania, no panie Jurku, no.
No nie, to tak.
No. Ja się zastanawiałem się tak, czy będziecie coś pytać, czy nie, ale już wiedziałem, że się kręcicie, to było pewne już, no.
<laughs> Bo ja okej.
No.
Nie, o bilety nie będę pytał, ale
A to wy byliście o te bilety, nie? Wczoraj. Ja szedłem tam i wy, to nie wy podchodziliście za bilety, pytali?
nie widzieliśmy się wczoraj, ale to oddaje troszeczkę stan umysłu, nie?
A, okej, myślałem, że wy. No.
<laughs> Że już nie wiem, kto podchodzi, o co pyta. Zaraz pytanie pierwsze, to bardzo się tak znacząco uśmiechnąłeś, kiedy trener próbował nie odpowiedzieć na pytanie, jak odcina was od całej tej otoczki, to może to zabranie telefonów komórkowych też pewnie nie miałoby sensu, bo żony mają, koledzy mają, dzieci mają telefony komórkowe.
Nie no.
W ogóle jest taki tam jak odcinanie się od tego wszystkiego, czy po prostu ludzie nie dają się...
Mi się wydaje, że żyjemy w takim świecie, że nie da się po prostu tego się odciąć, bo mówię, zabierzmy telefon, wyjść na ulicę, no to spotkasz 100 ludzi, idziesz po mieście i wszyscy ci machają, przybijają, dawaj panowie w sobotę. No, wszyscy czekają na ten mecz, także nie da się od tego się odciąć, ale ja to odbieram w pozytywie, bo do tego dążyliśmy przez cały sezon, na to pracowaliśmy i chciałbym, żeby taka atmosfera była nie przez jeden miesiąc, tylko przez kolejne lata.
No właśnie tutaj dochodzę do tego głównego pytania, bo ja mam ostatnio duży problem z ludźmi, powiem szczerze, bo każdy chce tego mistrzostwa, każdy chce. Marzy, pragnie, Boże drogi, jak każdy chce, ale ja ostatnio na 10 pytań słyszę 8, a co jeśli się nie uda? A ja mówię, a co to mnie obchodzi, jak się coś, nie ma pytania, co się nie uda, bo się musi udać. Gdybyś ty usłyszał takie pytanie, a co jak się nie uda, to co byś takiemu człowiekowi powiedział, żeby go, nie wiem, uspokoić, podbudować, czy coś takiego?
Ja idąc po ulicy patrzę do przodu, nie do tyłu. Także nastawiam się na to, żeby wyjść, powalczyć o 3 punkty i to jest dla mnie główne zadanie.
Dziękuję. To na koniec wydam drobne <laughs> oświadczenie. Nie, chodzi tylko o to, że trener na początku swojej pracy mówił, że chodziło o to, żeby wzbudzić te emocje, żeby rozkochać kibiców w Jagiellonii. To ja powiem szczerze, teraz mam doświadczenie dziesięcioletnie grania w Jagiellonii. Ja Jagiellonii kibicuję przez 42 lata i to jest chyba drugi moment, a może i pierwszy, w którym ja naprawdę tym meczem żyję od końca meczu z Piastem. I tak sobie myślę, że skoro ja tym żyję, a jednak nie jestem w środku drużyny, to że ta drużyna rzeczywiście też przeżywa bardzo podobne emocje i niech to będą pozytywne emocje i niech to będzie tak, że będziemy wybuchać euforią o 19:30 lub chwilę później albo wcześniej w sobotę.
Teraz już jestem pewny, że to pan Jurek o te bilety pytał 100%. No.
<laughs> Nie, także tego wszystkiego
100%.
Znowu Jezusie Nazaretański.
Jezusie, Jesusie, Jezusie i Mazie.
Jezusie Nazaretański, Jezusie i Marii.
Także życzę nam wszystkim radości w sobotę.
Dziękujemy.